Niedziela Boża i nasza niedziela.
Ulżyć choremu w cierpieniu. Najnowsza niedziela na Światowy Dzień Chorego. Witam Państwa bardzo serdecznie. Choroba, ból, cierpienie. Pytamy dlaczego. A jedyną sensowną odpowiedź znajdujemy w Jezusie Chrystusie. Wierzących nie należy przekonywać, a innym niech wystarczy życie i zachowanie Jana Pawła II. I wcale nie chodzi tylko o jego przywiązanie do krzyża Zbawiciela, czy o jego postawę wobec własnego cierpienia. Jan Paweł II nie absolutyzował ludzkich nieszczęść, zachęcał do racjonalnej postawy, do walki o własne zdrowie. Głośny ostatnio pakiet onkologiczny budzi wątpliwości. Z jednej strony kwestionowana jest jego skuteczność, z drugiej uważa się, że jest to propagandowe zagranie obecnego Ministerstwa Zdrowia. Słowem finansowa, organizacyjna i praktyczna fikcja. Jak to wszystko naprawdę wygląda, mówi niezwykle zasłużony dla polskiej i światowej onkologii profesor Cezary Szczylik. Skuteczne leczenie, refundacja leków onkologicznych, czyny, a nie słowa. Poznaj człowieka, któremu naprawdę zależy. O sprawach najtrudniejszych, o sprawach ostatecznych ksiądz Jan Kaczkowski mówi w sposób budzący ogromną nadzieję i wiarę w Bożą Opatrzność. Ale nie poprzez zaklinanie rzeczywistości, tylko poprzez najbardziej ludzką bezradność wobec tajemnicy ludzkiego cierpienia. Nie wiemy, dlaczego tak jest, lecz ufamy, że wszyscy jesteśmy dziećmi miłosiernego Boga. Są dwie grupy ludzi, chorzy i jeszcze niezbadani. Brzmi to jak żart. Ale jakże wymowny ksiądz Mariusz Sztaba rozważa, jak się ma odnaleźć człowiek w godzinie próby, z jakiej mądrości skorzystać, aby ulżyć sobie i innym, bo ludzkie życie nie jest towarem, jakby chcieli tego dysponenci z różnych ministerstw zdrowia. Jeżeli osobę takiego formatu, jakim jest profesor Andrzej Rzepliński, prezes Trybunału Konstytucyjnego, krytykuje się za przyjęcie papieskiego odznaczenia, to trzeba te krytykujące środowiska zapytać, czy rzeczywiście została naruszona neutralność światopoglądowa rzecznika, czy może ta ocena jest zaciemniona ich własną ideologią, która po prostu nie lubi wiary. Grzegorz Górny wraca w wielkim stylu do Frondy, którą przecież zakładał i kierował przez wiele lat. A Niedziela, gratulując powrotu i życząc udanego startu, prezentuje jego niezwykle barwny fresk dziejowy o polskich Ormianach. Jak bardzo Ormianie byli związani z Rzeczpospolitą, niech zaświadczy chociażby to, że słowa do popularnej polskiej pieśni Chwalcie łąki umajone napisał Ormianin, ksiądz Karol Antoniewicz. Trzeba o tym wiedzieć, gdzie mamy prawdziwych przyjaciół.
Wojciech Dudkiewicz systematycznie na łamach tygodnika monitoruje to, co się dzieje na Ukrainie. Najnowsza analiza wydarzeń nie pozostawia złudzeń co do prawdziwych intencji Rosji, dla których separatyści są tylko narzędziem w rozgrywce z Europą. Ten wywiad należy przeczytać, jak to się mówi, od deski do deski. Marek Jurek należy niewątpliwie do najbardziej wiarygodnych polityków. Jego wizja Polski jest spójna, zgodna z racją stanu, wychodząca naprzeciw wyzwaniom współczesności i mądra w swej strategii. Niech w końcu polska prawica okaże się skuteczna, bo czasu naprawdę już nie ma. Tabletka dzień po ma być dostępna bez ograniczeń. Budzi wątpliwości natury moralnej i medycznej. Tak naprawdę niszczy zdrowie dojrzałych kobiet, nie mówiąc o nastolatkach. A co o tym sądzi profesor Bogdan Chazan? Dietą i postem można wyleczyć bezpłodność. Brzmi to zachęcająco. Medycyna naturalna jest przecież źródłem nowoczesnych leczniczych osiągnięć. Dr Ewa Dąbrowska tłumaczy zasady działania diety warzywno-owocowej na system rozrodczy kobiety. Czy jest ona skuteczna? Pani doktor podaje pozytywne przykłady. Kobiecość i męskość jest fascynująca. Odkrywać jej tajemnice to być jak najwięksi podróżnicy świata, docierać tam, gdzie nikt nie dotarł. Małżeństwo, podróż na całe życie i wieczne odkrywanie drugiego. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia za tydzień. Szczęść Boże.
Niedziela Boża i nasza niedziela.